Dom czy mieszkanie? Pięć powodów, dla których mały dom jednorodzinny w dalszym ciągu jest lepszym rozwiązaniem niż klatka w bloku. Mieszkanie to wygoda, zgoda. Sprzątanie klatek, wywóz śmieci i ogarnięty trawnik przed blokiem, choć to nie zawsze. Ale jednak twój sufit to podłoga twojego jednego sąsiada, twoja podłoga to sufit twojego drugiego sąsiada. Groźba zalania, hałas dzieci z góry nad ranem oraz studentów z dołu w nocy i wieczne remonty. A gdyby tak wstawać i kłaść się spać z widokiem na las, własny domek, ogród. Marzenie. Twój stoliczek i poranna kawa na tarasie przed pracą. Koszenie trawnika to problem? Kto wie, może jest to dużo lepsze zajęcie niż scrollowanie TikToka leżąc na kanapie w mieszkaniu. A to, co dostajesz w zamian, jest bezcenne. Czy zorganizowanie rodzinnego spotkania w letnie sobotnie popołudnie, na którym dzieci mogą bawić się w ogrodzie, a ty w spokoju włączyć muzykę i cieszyć się chwilą, nie jest tego warte? Brzmi wspaniale. Tylko gdzie jest ale? Przecież dom jednorodzinny to większe koszty, dodatkowa praca, remonty we własnym zakresie, wiecznie coś do zrobienia, więcej nerwów i spraw do załatwienia. Okazuje się, że nie musi tak być, szczególnie jeśli zadbasz o odpowiedni projekt. Projekty dużych domów jednorodzinnych, choć oczywiście dalej mają swoich zwolenników, nie są już tak popularne, a koncepcja domów wielopokoleniowych kompletnie się nie sprawdziła. Czy jest zatem rozwiązanie pośrednie? Okazuje się, że tak. Są nim domy jednorodzinne do siedemdziesięciu metrów kwadratowych powierzchni zabudowy, które można wybudować na zgłoszenie. Zapraszamy Państwa do zapoznania się z serią naszych projektów domów jednorodzinnych opracowanych z myślą o tym dokładnie rozwiązaniu. Projekty z naszej oferty od początku powstawały z zamysłem, aby pomimo dostępnych, skromnych siedemdziesięciu metrów kwadratowych powierzchni zabudowy sprawić, by zachowały pełną funkcjonalność. W naszych projektach znajdziecie zarówno funkcjonalne połączenia salonów z aneksem kuchennym, jak i niezbędnych pomieszczeń technicznych oraz pokojów mieszkalnych. I to wszystko przy zachowaniu prostoty konstrukcji, pozwalającej zmniejszyć koszty budowy. Projektów na rynku jest wiele, wybór najlepszego rozwiązania w takim przypadku jest kwestią bardzo indywidualną. Postaraliśmy się zatem, żeby z domków na zgłoszenie wyciągnąć dla Państwa jak najwięcej dobrego. Niestety jest też zła wiadomość. Od początku przyszłego roku zmieniają się przepisy budowlane, które niestety w wielu przypadkach mogą wprowadzać bardzo poważne ograniczenia zabudowy. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom inwestorów oraz rozumiejąc, że czas nagli, oferujemy Państwu letnią promocję na wybrane projekty domów jednorodzinnych do siedemdziesięciu metrów kwadratowych na zgłoszenie. Z kodem rabatowym A K pięćset mogą Państwo teraz uzyskać aż pięćset złotych rabatu. Oferta ważna jest tylko do końca czerwca. Kliknij w link w opisie, znajdź projekt, który spełnia Twoje wymagania, a przy składaniu zamówienia w koszyku kliknij Dodaj kupon, wpisz A K pięćset i rozpocznij spełnianie marzeń o własnym magicznym i bezpiecznym miejscu na ziemi. Wszystkiego dobrego!